Setnik to postać, która pojawia się w kluczowym momencie historii chrześcijaństwa, podczas ukrzyżowania Jezusa Chrystusa. Jego rola, choć z pozoru marginalna, zyskała ogromne znaczenie w tradycji chrześcijańskiej. Gdy Jezus wisiał na krzyżu, według Ewangelii, setnik stał na straży i był świadkiem wydarzeń, które zmieniły bieg historii. Po śmierci Jezusa ten rzymski oficer wypowiedział słowa, które do dziś są przywoływane przez chrześcijan na całym świecie. Prawdziwie, ten człowiek był Synem Bożym. Kim był ten tajemniczy setnik? Jaką rolę odgrywał w rzymskiej armii i jakie były jego dalsze losy po ukrzyżowaniu Jezusa? Wiele pytań otacza tę postać, a odpowiedzi można znaleźć zarówno w tekstach biblijnych, jak i w tradycji kościelnej oraz apokryfach. W dzisiejszym filmie spróbujemy przybliżyć historię setnika, badając zarówno kontekst historyczny, jak i teologiczne implikacje jego słów i czynów. W Ewangeliach setnik jest przedstawiony jako postać kluczowa w momencie śmierci Jezusa. Jego świadectwo stało się jednym z dowodów boskości Chrystusa, a sam setnik został z czasem otoczony legendą. Tradycja chrześcijańska, zwłaszcza w Kościele Wschodnim, nadała mu nawet imię Longinus i przypisała mu późniejsze nawrócenie na chrześcijaństwo. Czy jednak istnieją dowody na to, że setnik naprawdę stał się wyznawcą nowej wiary? Jakie były motywy jego działania i jakie znaczenie miały jego słowa w kontekście rzymskiej okupacji Palestyny? Aby zrozumieć pełen obraz tej postaci, musimy przyjrzeć się zarówno historycznym realiom czasów Jezusa, jak i duchowemu przesłaniu, które niesie ze sobą historia setnika. Setnicy byli oficerami rzymskiej armii, odpowiedzialnymi za dowodzenie 100 żołnierzami. Byli to ludzie twardzi, często uczestniczący w brutalnych akcjach wojennych, ale również cieszący się pewnym autorytetem i szacunkiem. Fakt, że taki człowiek, będący na służbie okupacyjnej w Judei, miałby dostrzec boskość w ukrzyżowanym skazańcu, jest jednym z najbardziej uderzających świadectw siły przesłania Jezusa. Podczas ostatnich epizodów służby Jezusa tutaj na ziemi, między zdradą Judasza, jego aresztowaniem, procesem, potępieniem i ukrzyżowaniem, armia rzymska odegrała bardzo ważną rolę w wypełnianiu się pism świętych dotyczących męki Chrystusa. Żołnierze rzymscy, wypełniając swoje obowiązki, nieświadomie stali się narzędziami realizacji proroctw zawartych w Starym Testamencie. Ich obecność i działania wokół krzyża były zgodne z proroctwami, które zapowiadały cierpienia i śmierć Mesjasza. Podczas gdy Jezus cierpiał na krzyżu, żołnierze podzielili jego szaty i rzucili losy o jego tunikę, wypełniając proroctwo Psalmu 22.
Moje szaty dzielą między siebie i los rzucają o moją suknię. Te działania, choć na pozór trywialne, miały głębokie znaczenie teologiczne, ukazując, że nawet najdrobniejsze szczegóły były częścią Bożego planu zbawienia. W Psalmie 22 Bóg przez usta Dawida przepowiedział wydarzenia, które miały się spełnić w dniu ukrzyżowania Jezusa. Proroctwa te miały na celu nie tylko ukazanie przyszłych cierpień Mesjasza, ale również podkreślenie, że jego śmierć była częścią większego, boskiego planu. Kiedy Jezus wisiał na krzyżu, każdy moment, każde wydarzenie miało swoje miejsce w tej świętej narracji. W momencie, gdy Jezus prosił Ojca o przebaczenie dla swoich oprawców, mówiąc: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, ukazał nieskończone miłosierdzie i przebaczenie, które są centralnymi elementami chrześcijańskiej wiary. Ta modlitwa była nie tylko aktem miłości, ale również demonstracją duchowej siły Jezusa, który w obliczu śmierci nie tracił wiary w Boże miłosierdzie. Gdy Jezus wydał ostatnie tchnienie, wydarzyły się rzeczy niezwykłe, które miały głęboki wpływ na wszystkich świadków tego wydarzenia. Biblia mówi, że niebo wypełniła ciemność, tak gęsta i tajemnicza, że przypominała ciemność z 10 plag, które nawiedziły Egipt. Równocześnie ziemia zadrżała w potężnym trzęsieniu ziemi, rozbijając skały i rozrywając zasłonę świątyni od góry do dołu. Rozdarcie zasłony świątyni miało ogromne znaczenie symboliczne. Zasłona oddzielała miejsce najświętsze w świątyni, dostępne tylko dla najwyższego kapłana, od reszty wiernych. Jej rozdarcie oznaczało otwarcie nowej drogi do Boga, dostępną dla wszystkich ludzi przez ofiarę Jezusa Chrystusa. To wydarzenie wskazywało na koniec Starego Przymierza i początek nowego, w którym każdy miał bezpośredni dostęp do Bożej łaski. Ale najbardziej niezwykła rzecz miała dopiero nadejść. W 27 rozdziale Ewangelii Mateusza czytamy, że kilka grobów otworzyło się z drżeniem ziemi, a ciała zmarłych mężczyzn i kobiet bożych powstały i udały się do świętego miasta Jerozolimy, gdzie widziało je wielu ludzi. Te zjawiska były nie tylko przerażające, ale również nadprzyrodzone, podkreślając wyjątkowość chwili i jej boskie znaczenie. Wszystkie te wydarzenia składały się na obraz, który setnik, będący świadkiem egzekucji Jezusa, musiał przetrawić. Zjawiska te wykraczały poza zwykłe doświadczenia żołnierza rzymskiego, który przywykł do brutalności i śmierci. Nagłe ciemności, trzęsienie ziemi, rozdarcie zasłony świątyni i teraz te powstające z grobów postacie. Wszystko to wskazywało na to, że śmierć Jezusa nie była zwykłą egzekucją, ale momentem o ogromnym duchowym znaczeniu.
Setnik, który wcześniej był świadkiem i uczestnikiem setek egzekucji, nigdy nie widział ani nie doświadczył niczego podobnego. Wydarzenia te skłoniły go do głębokiej refleksji nad tym, co właśnie się stało. Jego zawodowe doświadczenia, oparte na brutalności i rutynie wykonywania wyroków, zostały skonfrontowane z czymś, co wykraczało poza jego dotychczasowe zrozumienie świata. Oto stał wobec faktów, które wymagały nowego spojrzenia na życie i śmierć, na to, co boskie i co ludzkie. Być może po raz pierwszy w swojej karierze setnik zaczął kwestionować swoje przekonania. Został zmuszony do zastanowienia się nad możliwością istnienia rzeczywistości, której wcześniej nie dostrzegał ani nie rozumiał. Jego deklaracja, że prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym, była wyrazem głębokiej przemiany, która zaszła w jego sercu i umyśle. Te niezwykłe wydarzenia na Golgocie miały głęboki wpływ nie tylko na setnika, ale również na wszystkich, którzy byli ich świadkami. Wskrzeszenie zmarłych, które miało miejsce w chwili śmierci Jezusa, było kolejnym dowodem na jego boskość i na to, że jego śmierć miała moc, która przekraczała granice życia i śmierci. To wydarzenie podkreślało również prawdę o zmartwychwstaniu, które miało dopiero nadejść. Setnik, choć był rzymskim oficerem i przedstawicielem imperium, które sprawowało władzę, stał się świadkiem największej tajemnicy chrześcijaństwa, tajemnicy krzyża i zmartwychwstania. Setnik, stojąc pod krzyżem Jezusa, dostrzegł coś więcej niż zwykłą egzekucję. Widział w wydarzeniach, które towarzyszyły śmierci Jezusa, znaki, których nie sposób było zbagatelizować. Chociaż Biblia milczy na temat dalszych losów tego człowieka i nie podaje jego imienia, to manuskrypty opowiadają, że setnik porzucił swoją karierę wojskową. Nie interesowały go już sprawy tego świata, zamiast tego poświęcił się nauce Ewangelii Jezusa. To niezwykłe nawrócenie miało także praktyczne skutki. Zamiast działać jako żołnierz, zaczął głosić dobrą nowinę, kierując swoją misję głównie do pogan, tych, którzy nie znali przymierza żydowskiego. Setnik, nie będąc Żydem, stał się jednym z pierwszych pogan, którzy oddali swoje życie na rzecz Chrystusa. To niezwykłe nawrócenie stało się inspiracją dla wielu, świadcząc o uniwersalności przesłania Jezusa Chrystusa. Setnik, który zwykł służyć rzymskiemu imperium, teraz służył większej mocy, mocy miłości i przebaczenia, jaką reprezentował Chrystus. Choć imię setnika może być nieznane, to jego historia zawarta w starożytnych manuskryptach pozostaje inspirującym przykładem odwagi i wiary. To opowieść o tym, jak spotkanie z prawdą może zmienić kierunek naszego życia i sprawić, że będziemy gotowi oddać wszystko dla tej prawdy.
Kolejny z manuskryptów przekazuje porażającą historię dalszych losów setnika. Po aresztowaniu został poddany brutalnym przesłuchaniom i torturom, których celem było złamanie jego wiary w Jezusa. Jednak mimo cierpień nie ugiął się przed nimi, trwając w swoim przekonaniu. Wtedy żołnierze postanowili zastosować jeszcze okrutniejsze metody. Aby uciszyć jego głos raz na zawsze, wycięli mu język, a potem, jakby to było mało, wydłubali mu oczy. Te barbarzyńskie czyny nie miały tylko zniszczyć fizycznie setnika, ale także stanowić przestrogę dla innych wyznawców Jezusa. Był to dla nich brutalny przykład, co może się stać, jeśli nadal będą trzymać się swojej wiary i głosić zmartwychwstanie Chrystusa. Ta opowieść rzuca światło na okrucieństwo, z jakim chrześcijanie byli często traktowani w starożytnym Rzymie. Mimo tego setnik nie zdradził swojej wiary, stając się symbolem niezłomnego poświęcenia dla Chrystusa. Jego wytrwałość w obliczu takiej brutalności stanowiła inspirację dla kolejnych pokoleń, świadcząc o mocy wiary i jej zdolności do przetrwania nawet w najtrudniejszych czasach. Mylił się ten, kto sądził, że okrucieństwo wobec setnika zastraszy lub uciszy ludzi. Wręcz przeciwnie, jego męczeńska śmierć stała się źródłem nowej siły dla rosnącej wspólnoty chrześcijańskiej. Jego poświęcenie stało się płonącym ogniem, który rozpalił w sercach wielu wiarę w Jezusa Chrystusa. Nie tylko Żydzi, ale także Rzymianie, w tym sami cesarscy urzędnicy, ulegli wpływowi przesłania setnika. Jego historia stała się inspiracją dla wielu, którzy szukali sensu w życiu i odpowiedzi na pytania dotyczące boskiej rzeczywistości. Nawet w obliczu cierpień i prześladowań, setnik pozostał wierny swojej wierze, stając się symbolem odwagi i poświęcenia dla całej wspólnoty chrześcijańskiej. Tak było aż do końca jego życia. Nawet w chwilach ciemności i beznadziei, setnik pozostał niezłomny, nie ustawiając swojej wiary na kompromisach ani nie cofając się przed konsekwencjami. Jego wytrwałość i oddanie pozostawiły trwałe dziedzictwo dla wszystkich, którzy przyszli po nim, stanowiąc inspirację do trwania w wierze w obliczu wszelkich trudności. Cała ta inspirująca historia znajduje się w manuskryptach z tamtych czasów. To właśnie one zachowały dla nas pamięć o setniku, który stał się świadkiem niezwykłych wydarzeń związanych z życiem i śmiercią Jezusa Chrystusa. Historia setnika jest jednym z wielu przykładów tego, jak wielka może być moc przemiany dzięki miłości Chrystusa. Jezus przyszedł na świat, aby pokazać nam drogę miłości i prawdziwej przemiany, a opowieść o życiu i nawróceniu setnika stanowi inspirujące świadectwo tej prawdy. Pokazuje nam, że niezależnie od naszej przeszłości czy naszych grzechów, zawsze istnieje nadzieja na nowe życie i odrodzenie, gdy oddamy się Chrystusowi. Dlatego też, patrząc na historię setnika, możemy odnaleźć w sobie nadzieję na przyszłość i pewność, że nawet ci, którzy wydają się być beznadziejni, mogą odnaleźć drogę do zbawienia i prawdziwej wolności w Chrystusie.